Cześć baśni! Witam wszystkich bardzo serdecznie na kanale Muszer Czyta. Dzisiaj zaprezentuję Wam kolejną baśń norweską pod tytułem Radosny chłopak. Był sobie chłopak tak żywy i radosny, że stale tylko śpiewał i uśmiechał się od ucha do ucha. Jednego dnia przyszedł do niego pewien mężczyzna. A co ty tak siedzisz sobie i podśpiewujesz? Zapytał. Nie mam żadnych powodów do narzekań, odparł radośnie chłopak. No, co tam robisz? Zapytał mężczyzna. Podrzucam jedną w górę, a drugą w dół, odpowiedział chłopak. Co robi twoja siostra? Zapytał mężczyzna. Poszła sobie i płacze tak często, jak w zeszłym roku się śmiała, odpowiedział chłopak. A co robi twoja matka? Zapytał mężczyzna. Jest poza domem i piecze zjedzony chleb, odparł chłopak. Co robi twój ojciec? Zapytał mężczyzna. Jest w drodze i poluje, <laughs> odpowiedział chłopak. Co znajdzie, to wyrzuca, a czego nie znajdzie, przynosi do domu. Mężczyzna wyjął 100 talarów i podarował je chłopakowi, po czym poszedł sobie. Długo go nie było, ale jak długo, tego nie wiem. Pewnego dnia wrócił. Chłopak siedział w chacie i zalewał się łzami. A co ty tak siedzisz i płaczesz? Zapytał mężczyzna. Ach, dobry człowieku, zabierz z powrotem te swoje 100 talarów, odparł chłopak. Nie potrzebuję tych pieniędzy, nie wiem, co mam z nimi zrobić. Jak na nie patrzę, to nie mogę zaznać spokoju. A pamiętasz może, co mówiłeś, jak byłem tu zeszłym razem, że jedną podrzucasz w górę, a drugą w dół? Co to miało znaczyć?
Gotowałem zupę i przy tym jedna kulka grochu skakała w górę, a druga w dół. A co miałeś na myśli, gdy mówiłeś o swojej siostrze, że płacze z tego powodu, z którego w zeszłym roku się śmiała? Och, w zeszłym roku była żwawa i wesoła i ciągle śmiała się na całe gardło. Potem jednak zaszła w ciążę. I teraz już tylko płacze. A co miałeś na myśli, gdy mówiłeś o swojej matce, że piecze zjedzony chleb? No tyle chleba napożyczaliśmy od innych, że matka musiała nająć się do pieczenia, żebyśmy mogli zwrócić za chleb, co go dawno zjedliśmy. A co? A co mówiłeś o swoim ojcu? Co on takiego robił? Wspominałeś, że jest w drodze i poluje. I co znajdzie, to wyrzuca. Czego zaś nie znajdzie, przynosi do domu. <laughs> Ojciec był strasznie zawszony, odparł chłopak. Dlatego też poszedł, żeby się porządnie wyiskać. Wszy, które znalazł, wyrzucał, a te, których nie znalazł, przynosił z powrotem do domu. Tak. Wszystko, co chłopak powiedział, było zgodne z prawdą. Mężczyzna zabrał więc swoje 100 talarów, a wtedy chłopak znowu zaczął śpiewać i uśmiechać się od ucha do ucha. Dziękuję bardzo.